Spotykamy się z panem Filipem, dobry wieczór, dlatego żeby troszeczkę o innym temacie, który wydaje mi się, że o tej porze roku jest szczególnie mocno analizowany, mianowicie kwestii wynajmu, bo mamy taki sezon, który powoduje to, że w związku z początkiem roku akademickiego, który już tam za niedługo, taki następuje troszeczkę ożywienie w rynku wynajmu, ale ja bym na samym początku, panie Filipie, zapytał pana, czy jeżeli w ogóle popatrzymy tak szerzej trochę, z punktu widzenia osób, które zainteresowane są inwestowaniem w nieruchomości, czy to jest cały czas opcja inwestycyjna warta rozważenia, biorąc pod uwagę bardzo różne analizy, prognozy, które tam w kontekście w ogóle kredytu 0% wskazywały na to, że rozjeżdżają się ceny na rynku pierwotnym, a ceny najmu.
Dzień dobry.
No generalnie mieliśmy taki moment wakacji, gdzie lament się pojawił troszeczkę, jeśli chodzi o rynek nieruchomości. Czy to jest cały czas dobra inwestycja nieruchomości versus alternatywne jakieś inwestycje?
Dziękuję za to pytanie i dziękuję za możliwość tutaj odpowiedzenia na nie przed Państwem. Więc ja tutaj, może część z Państwa oczekiwałoby ode mnie takiej prostej odpowiedzi, tak, to jest dobry moment, dalej nie, to jest zły moment. Natomiast ja tutaj pójdę bardziej ścieżką typowego prawnika i powiem, to zależy. No i to zależy od kilku czynników, od tego, jak bardzo potrzebujemy, aby te środki były dla nas płynne i jak szybko potencjalnie chcielibyśmy zrealizować zyski z tej naszej inwestycji w nieruchomości. Bo o ile można właśnie spekulować na temat potencjalnych spadków właśnie w najbliższym czasie po to, żeby nie inwestować teraz, po to, aby zainwestować w lepszym momencie, no o tyle, jeżeli nie zależy nam aż tak bardzo na tej minimalnej cenie za metr kwadratowy i patrzymy bardziej w długim horyzoncie czasowym, no to uważam, że to dalej może być dobry moment na zainwestowanie swoich środków właśnie w nieruchomości. Ale tutaj dołożyłbym jeszcze takie zastrzeżenie, że tutaj biorąc pod uwagę czynniki takie jak demografia, czynniki takie jak emigracja do dużych miast, no to tutaj też warto byłoby się skupić na największych aglomeracjach w Polsce, których wskaźniki, jeżeli chodzi o ludność, no są na plus, że nie są to miasta, z których ludzie się generalnie wyprowadzają. No i też tutaj należałoby zwrócić uwagę, czy bardziej nam zależy na takiej takiej rocznej rentowności, czy bardziej patrzymy na to w dłuższym horyzoncie, czy bardziej nam zależy na tym, aby to było coś takiego, żeby ta inwestycja była taka, która nie wymaga od nas żadnego zaangażowania, czy też godzimy się z tym, że chcemy coś przy tej inwestycji porobić, czy że chcemy być bardziej aktywni. No i w nieruchomościach też są różne możliwości, no bo możemy albo samodzielnie sobie takim własnym mieszkaniem zarządzić całym tym najmem. Oczywiście tutaj mamy jakieś ryzyka, które należałoby odpowiednio zabezpieczyć. No a jeżeli chcemy po prostu zaalokować część właśnie naszych oszczędności w nieruchomości, no to też można i nie zależy nam aż tak bardzo na stopie zwrotu i nie optymalizujemy pod tą stopę zwrotu, no to można też pomyśleć o współpracy z jakąś firmą zarządzającą, która zdejmie z nas całe to obciążenie operacyjne.
Jasne. No bardzo, panie Filipie, bardzo mi się podoba pana odpowiedź. Po prostu ona zwraca uwagę na to, żeby patrzeć na rynek nieruchomości nie z punktu widzenia w ogóle tylko tych rentowności i tego, że tam tabelkę ktoś opublikował, że coś tam się zmieniło w ciągu roku, tylko że to jest cały czas jakby kwestia pewnej płynności i horyzontu inwestycyjnego. Ale to zostawmy. Już mamy bardzo dużo podpowiedzi w tej materii, natomiast teraz bym potrzebuję innych podpowiedzi dla naszych widzów. Mianowicie ten okres ożywienia na rynku najmu no jest okresem, kiedy trzeba jakoś zabezpieczyć swoje interesy, jak już się jest właścicielem nieruchomości. I mamy tutaj dwa podmioty. Zasadniczo mamy wynajmującego i najemcę. Wynajmujący to ten, co ma mieszkanie i komuś je tam chce udostępnić. Najemca to ten, taka szybka tylko dla Państwa instrukcja, to ten, co potrzebuje tego mieszkania. Jak Pan pozwoli, to zacznijmy od tego wynajmującego. I co on powinien przede wszystkim zrobić, żeby ten najem nie był związany z jego jakimś dużym ryzykiem? Wiemy, że to jest cały czas jakoś czynnik ludzki gdzieś w tle tego wszystkiego, więc jak w ogóle to ryzyko tutaj jak najmniej, jak najbardziej zminimalizować?
Więc tutaj kluczem do minimalizacji ryzyka związanego z najmem mieszkań jest odpowiednia selekcja najemcy. My w ostatnim czasie wykonaliśmy badanie z Polityką Insight, w ramach której przebadaliśmy, jak wygląda moralność płatnicza najemców i najemczyń w Polsce, z którego wynika, że jeżeli doszło już do jakichś opóźnień albo braków płatności czynszu i wejdziemy głębiej, co było przyczyną braku właśnie płatności na czas, no to okazuje się, że ponad połowa powodów były to powody związane albo z niestabilnym zatrudnieniem, albo z brakiem właśnie środków, czyli brak pieniędzy, utrata pracy lub jakieś opóźnienia w płatnościach od pracodawcy. Więc generalnie z takich twardych rzeczy, na które bym zwrócił uwagę, to właśnie zweryfikowanie tego, czy najemca posiada stabilne źródło dochodu i w odpowiedniej wysokości, no, które pozwala na bezpieczne wynajęcie nieruchomości bez narażania swojej płynności finansowej.
Też możemy zweryfikować to, czy najemca w przeszłości nie miał problemów z płatnościami poprzez sprawdzenie odpowiednich rejestrów dłużników. Jest to kanał dla przedsiębiorców, więc pewnie często przedsiębiorcy sami w swoich transakcjach weryfikują kontrahentów, czy ci kontrahenci nie mieli jakichś zaległości w przeszłości. No i analogicznie można też to zrobić dla właśnie rynku mieszkaniowego. Poza takimi twardymi aspektami, czyli właśnie weryfikacja długów i weryfikacja wypłacalności najemcy, ja też rekomenduję przeprowadzić taką rozmowę z najemcą, w której sprawdzimy, co to jest za osoba, jakie są motywacje do zmiany mieszkania, od kiedy potrzebuje tego mieszkania. No bo jeżeli zadamy pytanie, od kiedy potrzebuje najemca mieszkania, ten najemca powie, że w zasadzie to on już teraz w samochodzie ma walizki, no to to może wskazywać na to, że ten najemca musiał szybko zmienić lokal. No i teraz kolejne pytanie można wysnuć, dlaczego musiał ten lokal zmienić. Więc należy przeprowadzić taką rozmowę z najemcą, aby po prostu spróbować też zobaczyć, z czego wynika ta motywacja do zmiany mieszkania. No a jeśli chodzi o samą weryfikację najemców, no to oczywiście można to robić samodzielnie, ale też są narzędzia, które umożliwiają właśnie weryfikację długów i wypłacalności najemcy i my w simpl.rent możemy w czymś takim pomóc.